W dzisiejszym materiale przytoczę Państwu dzisiejsze posiedzenie Sejmu, na którym Sławomir Mentzen ujawnił bardzo groźne informacje, na które zareagował nawet Szymon Hołownia. Przytoczę również mocne wystąpienie Jarosława Sachajko, który dosłownie skompromitował Michała Kołodziejczaka jego własnymi słowami, po których na mównicy tłumaczyć się musiał sam minister rolnictwa Czesław Siekierski. W Sejmie nie zabrakło także wypowiedzi takich posłów jak Marek Jakubiak, Adrian Zandberg czy Klaudia Jachira oraz wielu innych znanych polityków, którzy również wyjawili kilka ciekawych informacji. Zapraszam do oglądania.
W imię walki o praworządność w tym momencie odmawiacie ludziom tak naprawdę prawa do sądu. Zastanawiam się, czy uznacie ewentualne wybory prezydenckie tylko wtedy, jeżeli wygra je Rafał Trzaskowski.
Lobbing europejski wprowadza ustawę, na plecach której wejdą nowe podatki. Także pogratulować, a państwu i sobie współczuję.
Minister Kołodziejczak wylał wiadro pomyj na ministra Siekierskiego, mówiąc, że jest dublowanie pracy, zła organizacja pracy, brak decyzji, brak reform, brak planu dla rolnictwa. Prawdopodobnie to jest prawda.
Dzisiejszy materiał z posiedzenia rozpoczniemy od mocnej wypowiedzi Jarosława Sachajko, w której jeszcze mocniej niż zazwyczaj skompromitował jednego z polityków koalicji. Tym razem padło na ministra Kołodziejczaka. Sachajko z mównicy sejmowej powiedział głośno, jak pan Kołodziejczak narzeka na tryb pracy i na samego ministra Siekierskiego, który jakby nie patrzeć jest jego przełożonym. Widać było, że samemu Kołodziejczakowi zrobiło się głupio, jak te słowa wybrzmiały przy obecności Siekierskiego na posiedzeniu, który po chwili sam wyszedł na mównicę i powiedział kilka słów. Tak jak wspomniałem, wystąpił także Sławomir Mentzen i kilku innych znanych posłów, a w Sejmie w niektórych momentach zrobiło się dość gorąco. Sami posłuchajcie.
Panie marszałku, nieobecny panie premierze. Już za miesiąc dzieci z 5 województw powinny wyjechać na ferie zimowe z dofinansowaniem z funduszu składkowego rolników. Ale czy pojadą? Pytanie uzasadnione, ponieważ do dzisiaj rodzice ani organizacje związkowe nie wiedzą, czy będzie dofinansowanie, czy nie będzie tego dofinansowania. Obecna sytuacja jest bez precedensu. Rządy się zmieniały, ale zawsze dbały o to, aby dzieci rolników wyjeżdżały na takie ferie. Wczoraj dowiedzieliśmy się, że ich dzieci, dzieci rolników stały się zakładnikami walki pomiędzy frakcjami w Ministerstwie Rolnictwa. Minister Kołodziejczak wylał wiadro pomyj na ministra Siekierskiego, mówiąc, że jest dublowanie pracy, zła organizacja pracy, brak decyzji, brak reform, brak planu dla rolnictwa. Prawdopodobnie to jest prawda. Tylko panie ministrze Kołodziejczak, to pan jest przedstawicielem największej partii w parlamencie. To pana minister nie daje pieniędzy na rolnictwo. To pana formacja złożyła projekt ustawy niby o ochronie rolnictwa, a niszcząca rolnictwo. Do roboty, panie ministrze, a nie tanią politykę w mediach sobie uprawiać. Albo powiem jak Piłsudski, wam kury szczać wprowadzać, a nie politykę robić.
Dziękuję bardzo.
To powiedział marszałek Piłsudski. Pan nie wie, ile rzeczy ten marszałek chciałby powiedzieć, a nie może czasami. Ale może nie, rzeczywiście. Jest pan minister Siekierski, jeśli chce się wypowiedzieć, to oczywiście może. No i... O, nie no, słuchajcie, no był opisany bardzo dramatyczny i nabrzmiały konflikt pomiędzy panem wiceministrem Kołodziejczakiem i panem ministrem Siekierskim.
Panie marszałku, panie i panowie posłowie, spokojnie, spokojnie. Wszystkie decyzje zostały podjęte, wnioski złożone o wyjazdy dla dzieci w ramach funduszu składkowego są realizowane, także nie będzie żadnych opóźnień. Bardzo dziękuję.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, okazało się, że wasi ludzie w PKW przestali uznawać Izbę Kontroli Nadzwyczajnej Sądu Najwyższego. Oznacza to, że PKW działa teraz nie tylko bezprawnie, ale również nielogicznie. Wybieracie sobie, które wyroki Sądu Najwyższego uznawać, a których nie uznawać. Ta nieuznawana Izba Sądu Najwyższego przecież zatwierdziła wynik wyborów parlamentarnych, w których przejęliście władzę. Ta sama Izba odrzuciła decyzję PKW w sprawie Konfederacji i Porozumienia i PKW to odrzucenie tej samej Izby uznała. To jest nielogiczne. Nie potraficie działać logicznie. W imię walki o praworządność w tym momencie odmawiacie ludziom tak naprawdę prawa do sądu. Zastanawiam się, czy uznacie ewentualne wybory prezydenckie tylko wtedy, jeżeli wygra je Rafał Trzaskowski. Dlatego zgłaszamy po raz kolejny propozycję resetu konstytucyjnego, tak żeby większością konstytucyjną razem wybrać nowych sędziów TK, SN oraz członków KRS-u, zakończyć ten chaos, zakończyć tą anarchię. Podpaliliście Polskę benzyną i bawicie się zapałkami. To jest niezwykle groźne. Do tej pory na chaosie i anarchii w Polsce korzystali na ogół Niemcy i Rosjanie. Zastanówcie się, w czyim interesie działacie, bo na pewno nie w interesie Polski i Polaków.
Dziękuję bardzo. Pan poseł poruszył bardzo ważny temat. Ja też będę proponował rozwiązanie w tej sprawie panu prezydentowi, panu premierowi, Wysokiej Izbie projekt ustawy, który cały Sąd Najwyższy z uwagi na wagę sprawy i bałagan, który został spowodowany, cały Sąd Najwyższy będzie wskazywał jako ten, który może orzec o ważności wyboru prezydenta, bo rzeczywiście stoimy u progu chaosu ze względu na to, co się stało, bo to nie jest tylko kwestia stwierdzenia ważności wyboru prezydenta, to jest również kwestia rozpatrywania sporów wyborczych, które w Sądzie Najwyższym będą miały z całą pewnością miejsce, o rejestrację kandydatów, o składy komisji i tak dalej.
Wysoka Izbo, droga Platformo, a w zasadzie można by powiedzieć najdroższa Platformo, fundująca Polakom najdroższe święta Bożego Narodzenia.
Można powiedzieć, że rujnowanie Polski to dla was bułka nomen omen z masłem. To dopiero rok. To dopiero rok, a w polskich domach nie mówi się już o kostce masła, mówi się o sztabce masła. To dopiero rok, a ceny prądu idą w górę niebotycznie. To dopiero rok, a wczoraj usłyszeliśmy decyzję prezesa URE o podwyżce cen gazu o 25%. To dopiero rok, a kredyty, pożyczki, chwilówki rosną w tempie astronomicznym. To dopiero rok, a wasza ulubiona forma płatności na zeszyt, jak zawsze za Tuska, jest znowu popularna. Biada Polsce, bo Tusk to bieda.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, warto by dodać w tym momencie, że mówcy przede mną tutaj występujący ani jednym słowem nie odnieśli się do tego, po co to się robi. Oczywiście gdzieś z tyłu głowy są dobre chęci, świeże powietrze, czystość i tak dalej. Nieprawda. Tutaj chodzi o nowe podatki, które będą wprowadzane, a ta ustawa ma to tylko i wyłącznie zacieśniać, specyfikować. Więc proszę państwa, tak to działa. Lobbying europejski wprowadza ustawę, na plecach której wejdą nowe podatki. Także pogratulować, a państwu i sobie współczuję.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, jest wniosek czerwoną notą Interpolu o poszukiwanie posła Romanowskiego. Kto z was go ukrywa? Gdzie go macie? Czy macie pamięć złotej rybki, czy kłamiecie jak Pinokio? Gdzie jest poseł Romanowski?
Będzie wniosek.
Dzisiaj powinniście wskazać, gdzie wszyscy go ukrywacie.
Tam jest?
Nie ośmieszajcie polskiej Izby.
Dziękuję bardzo. Pan minister Paszyk. Panie pośle, nie było wniosku. Nie było wniosku. Bardzo mi przykro. Zapraszam. Może wiedział, bo chyba że pan wie, gdzie poseł Romanowski jest. To wtedy zapraszamy.
Panie marszałku, ja chciałem się w dużym stopniu zwrócić do pana w sprawie poważnej, w sprawie milionów złotych, które zostały rozkradzione i to już za nowej władzy, w sprawie Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Wczoraj z posłanką Zawiszą weszliśmy tam z kontrolą poselską. Chodzi o program Czyste Powietrze. Chodzi o to, że nieuczciwe firmy rozkradały na bardzo dużą skalę publiczne pieniądze, a w ostatnim momencie tysiącom uczciwym ludzi powiedziano tak naprawdę, że państwo ich zawiedzie. Ale zostawiając sprawę pani Hennig-Kloski i odpowiedzialności politycznej za to, jest sprawa naprawdę poważna. Otóż kiedy przyszliśmy do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, to otrzymaliśmy stanowisko prawne, że otóż posłowie nie mogą prowadzić kontroli w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska. Cytuję, że posłowie nie mają uprawnienia kontrolnego w postaci wstępu do pomieszczeń funduszu, gdzie znajdują się informacje i materiały, że nie mają wglądu w działalność funduszu, ani możliwości podjęcia interwencji w funduszu. Panie marszałku, ja zwracam się do pana jako do człowieka, o którym wiem, że Ważne są dla niego standardy parlamentaryzmu. Ta sprawa, panie marszałku, w Narodowym Funduszu jest po prostu skandaliczna i chciałbym po pierwsze, żeby została wyjaśniona także przez siły polityczne, które dzisiaj sprawują nadzór nad Narodowym Funduszem, ale po drugie chciałbym, żeby było jasne i jednoznaczne, że posłowie mogą wejść z kontrolą poselską do każdego ministerstwa i do każdego funduszu, a że takie praktyki, złe praktyki z czasów przed 23 rokiem, niewpuszczania posłów, wymachiwania tego typu opiniami się skończą.
Panie pośle. Panie pośle.
Niestety ta opinia, panie marszałku, jak pan zobaczy, jest datowana na rok 24 na październik.
Proszę pana, dobrze, proszę o te wszystkie. Proszę o te wszystkie dokumenty. Jak w ciągu ostatniego roku dwu- czy trzykrotnie zdarzyło się już, że instytucje odmawiały posłom dostępu w ramach kontroli poselskich do siedzib czy do dokumentów. W każdej takiej sytuacji, jak zostałem o niej zawiadomiony, kierowałem pismo z prośbą o wyjaśnienia i z wyjaśnieniem, że ustawa o sprawowaniu mandatu i posła senatora rodzi określone konsekwencje. Tak samo zrobię i w tym przypadku po analizie tych dokumentów. Proszę też o oficjalne pismo, stanowisko, co zaszło, jak się zdarzyło do sekretariatu i na pewno nadam temu bieg. Trochę nie rozumiem tego państwa śmiechu, kiedy była mowa o standardach parlamentaryzmu. Na tym posiedzeniu są trzy ustawy rozpatrywane, które zgłosiła opozycja. Pokażcie mi w ciągu ostatnich 8 lat jedno posiedzenie, na którym były trzy ustawy, które zgłosiła do tej Izby opozycja. To tyle o standardach parlamentarnych.
Panie marszałku, oczekuję w tej sprawie szybkiej interwencji, ale oczekuję też zerwania z zasadą, że kontrolować to my, a nie nas.
Dziękuję. Panie pośle, dziękuję.
Proszę państwa, więcej takich ustaw. Proszę o więcej takich ustaw jako przedsiębiorca. Państwo myślicie, że przedsiębiorca to jest taki gość, który z jednej kieszeni do drugiej przekłada. Dzisiaj być przedsiębiorcą to jest heroizm w tym gąszczu wszystkich przepisów, w tych wymyślanych tonami papierów. Przedsiębiorca jest sam. Jest sam. I wtedy zjawia się urzędnik, który stawia mu zarzut, dlatego że opóźnił się z jakąś płatnością i w myśl takiej definicji, takiego notorycznego niepłacenia podatków, proszę państwa, stawia mu zarzuty. Takie postępowania trwają często po 8 do 10 lat. 8 do 10 lat. A potem zjawia się pan poseł Trela, który mówi, że przedsiębiorcy symetrii nie ma pomiędzy przedsiębiorcą a urzędnikiem. Oczywiście, że nie ma. Zawsze jesteśmy na przegranej sytuacji. Zawsze. Dlatego też trzeba zdyscyplinować urzędników również. Takie działania 3 lata to jest mało? To jest krótko? 3 lata to dziecko już do przedszkola idzie, a przedsiębiorca jest dalej gnębiony. Pan Jarosław Sachajko dokończy.
Bardzo dziękuję.
Pan poseł pozwoli, że ja będę prowadziła. Zapraszam, pan poseł Jarosław Sachajko, Koło Parlamentarne Republikanie.
Bardzo dziękuję, pani marszałek, panie ministrze, Wysoka Izbo. Kontynuując to, co przed chwilą kolega mówił, trzeba zastanowić się, po co umówiliśmy się na państwo. Kto dla kogo ma być? Czy to urzędnik jest najważniejszy, czy to właśnie przedsiębiorca i pracownik jest najważniejszy? A bardzo często przez szaleńcze działania, nieodpowiedzialne działania urzędników przedsiębiorcy bankrutują. I nawet jeżeli oni kiedyś w sądach wygrywają po wielu latach, to nie odtworzą już swojej działalności. A ja znam w mojej rodzinie taki przykład, jak w latach 90. Urząd Skarbowy właściwie zniszczył przedsiębiorcę, średniego przedsiębiorcę po 10 latach, tak jak kolega przed chwilą mówił. Wygrywa się w sądach, aczkolwiek były takie czasy, kiedy wygrywało się w NSA bez prawa do odszkodowania. No bo, więc panie pośle Trela, z całym szacunkiem, jeżeli pan widzi jakieś mankamenty w tej ustawie, to pracujmy razem, ale uchwalmy tę ustawę jak najszybciej, tak żeby polscy przedsiębiorcy czuli się w Polsce bezpiecznie, bo pan, mam nadzieję, że sobie zdaje sprawę z tego, że większość budżetu, jakim państwo w tej chwili dysponują, no, zarządzają państwo bardzo nieudolnie, ale mimo wszystko zarządzają, to jest wypracowany przez małych i średnich przedsiębiorców i powinniśmy mieć ich jak najwięcej. Niech się państwo skupią nad korporacjami, które w Polsce nie płacą podatków, bo w Polsce głównie płacą podatki właśnie mali i średni przedsiębiorcy oraz pracownicy.
Właśnie mija 35 lat wprowadzenia planu Balcerowicza. Ta wygrana wojna o gospodarkę to było jedno z największych zwycięstw w wolnej Polsce. Dzięki temu byliśmy pierwszym krajem byłego bloku socjalistycznego, który przełamał kryzys i wszedł na ścieżkę wzrostu, dynamicznego wzrostu. Nasz dzisiejszy dobrobyt tam właśnie ma swoje korzenie. Niestety, ostatnie lata nie były dobre dla gospodarki, więc dzisiaj znowu potrzebujemy reform, oddłużenia finansów publicznych, odpolitycznienia i urynkowienia państwowych przedsiębiorstw oraz ograniczenia rozdawnictwa, które nie przynosi żadnych korzyści, tylko zniechęca przed podjęciem normalnej, uczciwej pracy. Marzy nam się socjalne państwo dobrobytu, tak jak w Szwecji, ale zapominamy, że w Szwecji najpierw zapracowano na ten dobrobyt, inwestuje się tam przede wszystkim wysoki poziom usług publiczny, a udział państwa w gospodarce jest niższy niż u nas. 35 lat gospodarki rynkowej w Polsce to stosunkowo niewielki kapitał i zbyt łatwo można go roztrwonić. Dlatego tym bardziej warto pamiętać o ministrze, któremu rachunki zawsze się zgadzały.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia!